11 listopada 1937 roku, Kraków. Samolot polskich linii lotniczych LOT, Lockheed Electra, przygotowuje się do planowego startu z lotniska w Krakowie. Samolot praktycznie nowy, bo tak można powiedzieć o maszynie, która była w posiadaniu polskich linii lotniczych od roku. Lockheed Electra był w stanie zabrać na pokład 10 pasażerów. Dokładnie tylu znajdowało się na pokładzie maszyny mającej zaplanowany lot do Warszawy z lotniska w Krakowie. Sama maszyna nie należała raczej do dużych samolotów. Rozpiętość skrzydeł na ponad 19 metrów, przy tym 13 metrów długości i 3 wysokości. Była jednak jedną z najnowocześniejszych jednostek na świecie. Posiadała takie udogodnienia jak ogrzewanie, oświetlenie wewnętrzne, bufet czy toaletę. Samolot dzięki dwóm silnikom z gaśnicami, lodochronom na krawędziach skrzydeł oraz metalowej konstrukcji był o wiele bezpieczniejszy w porównaniu do innych modeli. Za sterami nowego Lockheeda Electra zasiadł wówczas kapitan Mieczysław Witkowski, który z racji swojego bogatego doświadczenia lotniczego był nazywany również milionerem powietrznym. Był uważany za jednego z najbardziej doświadczonych pilotów lotnictwa pasażerskiego w przedwojennej Polsce. O godzinie 14:20 samolot Lockheed Electra wystartował z lotniska w Krakowie. Przylot na lotnisko w Warszawie zaplanowany był na godzinę 15:30. Tego dnia pogoda nad Warszawą była kiepska. Podstawa chmur wynosiła 30 metrów, pole widzenia było ograniczone do 400 metrów, a dodatkowo padał gęsty deszcz. Z powodu bardzo złych warunków atmosferycznych samoloty były zmuszone lądować w oparciu o odczyty z radiogoniometrów. Maszyna pilotowana przez kapitana Witkowskiego punktualnie doleciała nad lotnisko w Warszawie, jednak zabroniono jej podejścia do lądowania. Pierwszeństwo miał lecący z Lwowa rumuński samolot, któremu kończyło się paliwo. Po wylądowaniu rumuńskiego samolotu o godzinie 15:45 samolot Lockheed Electra polskich linii lotniczych podchodzi do lądowania na lotnisku w Warszawie. Podczas procedury podejścia pilot Mieczysław Witkowski otrzymuje polecenie z wieży kontroli lotów, aby natychmiast przerwać próbę podejścia do lądowania z powodu braku jakiejkolwiek widoczności. Wieża wskazała, aby pilot zmienił swój kierunek lotu i udał się na lotnisko w Poznaniu. Jednakże warunki atmosferyczne na wskazanym przez kontrolera lotnisku również uległy nagłemu pogorszeniu. O godzinie 16:18 pilot Mieczysław Witkowski decyduje się na powtórne podejście do lądowania na lotnisku w Warszawie. Warunki atmosferyczne uległy poprawie, a widoczność stopniowo się zwiększała, osiągając pierw 800 metrów, a już chwilę później w okolicach samego lotniska nawet 2000 metrów.
O godzinie 16:22 pilot zameldował, że znajduje się na wysokości 600 metrów, a 8 minut później przekazał, że wykonuje zakręt na wysokości 350 metrów i obniża swoją wysokość do 150 metrów zgodnie z procedurą podejścia do lądowania. Będąc w odległości około 15 km od pasa, samolot znajdował się na wysokości około 100 metrów nad ziemią. Mieczysław Witkowski zdecydował o wypuszczeniu podwozia i zmniejszeniu prędkości maszyny. W tym samym czasie pilot poinformował radiomechanika Zygmunta Bluszcza, że wysokościomierz podaje błędne dane. Kiedy o godzinie 16:38 wieża kontroli lotów poinformowała o zachowaniu wysokości 100 metrów, samolot Lockheed Electra znajdował się wówczas 60 metrów nad ziemią. Pasażerowie znajdujący się na pokładzie samolotu otrzymali komunikat o zaprzestaniu palenia i usłyszeli informację od pilota, aby zachowali spokój. W tym czasie doszło do dwóch silnych wstrząsów, po których wystąpił oślepiający błysk. Samolot lecący z prędkością około 200 km na godzinę uderzył lewym skrzydłem w słupy elektryczne wysokiego napięcia, znajdując się jedynie około 8 metrów nad ziemią. Samolot Lockheed Electra zerwał przewody wysokiego napięcia, uszkadzając przy tym stery maszyny. Kapitan Witkowski starał się jeszcze poderwać samolot, ale było już za późno. Ostatecznie samolot rozbija się, uderzając prawym skrzydłem o ziemię. Pilotowi udało się jeszcze odciąć dopływ paliwa do silników, dzięki czemu samolot nie uległ zapaleniu. Maszyna uległa całkowitemu zniszczeniu. Siła uderzenia była tak duża, że zarówno silnik, jak i kadłub znajdowały się w promieniu kilkudziesięciu metrów od miejsca katastrofy. Lekko ranny radiomechanik od razu zajął się udzielaniem pierwszej pomocy poszkodowanym w wypadku. Do pomocy przystąpili także mieszkańcy pobliskiej wsi Mysiadło. Udało im się zatrzymać zmierzający do Piaseczna autobus i poinformować kierowcę oraz pasażerów o zaistniałym wypadku. Dzięki temu już po kilkunastu minutach na miejsce katastrofy przyjechał lekarz z Piaseczna, który zajął się opatrywaniem poszkodowanych. Do akcji ratunkowej przystąpili także żołnierze z kompanii czołgów, którzy akurat wracali z defilady z Warszawy. Ze względu na warunki pogodowe karetki pogotowia ugrzęzły w gęstym błocie, przez co dotarły na miejsce katastrofy dopiero po godzinie. Bilans wypadku to 6 zabitych oraz 8 rannych. Wszystkie śmiertelne ofiary siedziały z tyłu samolotu, gdzie jego konstrukcja była najsłabsza. Do wyjaśnienia okoliczności katastrofy powołano specjalną komisję, która sporządziła raport w ekspresowym tempie. Dokument był bowiem gotowy już 20 listopada, czyli 9 dni po wypadku.
Raport wskazywał, iż główną przyczyną katastrofy były błędne wartości na wysokościomierzach. Zarówno pilot, jak i radiomechanik zeznali, że w ostatniej fazie lotu wskazywały one wartość 60 metrów. Komisja stwierdziła jednak, że wysokościomierze nie uległy awarii. Urządzenia pokazywały błędną wysokość z kilku powodów. Nagłe zmiany pogody podczas lotu wiązały się z szybkimi zmianami ciśnienia atmosferycznego, co spowodowało, że ciśnieniowe wysokościomierze nie wskazywały prawidłowej wysokości. Co więcej, według śledczych kapitan ustawił urządzenia na niewłaściwe ciśnienie przed startem, co uniemożliwiło prawidłowe działanie urządzeń. Dodatkowo w miejscu katastrofy podstawa chmur nie wynosiła 40 metrów jak na Okęciu, lecz tylko 25 metrów. Z tego powodu pilot niebezpiecznie obniżył wysokość lotu, aby uzyskać kontakt wzrokowy z ziemią. Odmienną tezę przedstawił Kazimierz Chorzewski, zajmujący się sprawami bezpieczeństwa lotniczego w locie, który stwierdził, że wysokościomierze jednak uległy awarii. Według jego teorii powodem usterki była uszkodzona rurka wyrównująca ciśnienie w kabinie. Wieża kontroli lotów przekazała pilotowi, że słyszy jego silniki, co oznaczało, że maszyna znajduje się blisko lotniska. Obsługa lotniska nie słyszała jednak samolotu, lecz kolumnę czołgów, która wracała z defilady. Pilot po otrzymaniu komunikatu obniżył pułap do 80 metrów oraz otworzył okno, aby wypatrywać ziemi. Obniżenie wysokości nie było niebezpieczne, jednak otwarcie okna przy niedziałającej rurce doprowadziło do zmiany ciśnienia w kabinie i awarii wskaźników, co przyczyniło się do katastrofy. Katastrofa pod Piasecznem była trzecim i zarazem ostatnim wypadkiem, w którym brały udział samoloty Lockheed Electra w barwach LOT-u. Co ciekawe, wszystkie rozbite maszyny pochodziły z pierwszej partii dostarczonej do Polski w 1936 roku. Pozostałe 6 maszyn przyjętych do linii lotniczych rok później pracowało bezproblemowo do momentu rozpoczęcia II wojny światowej. Wówczas dwa samoloty zostały uszkodzone w trakcie kampanii wrześniowej, a pozostałe 5 sztuk ewakuowano do Rumunii.